Wiecie co, tak sobie idę teraz, dawno nie chodziłam, zwłaszcza w deszczu, i odkryłam, że bardzo ciężko jest e, iść. Naprawdę ciężko jest iść. Dlaczego jest ciężko iść? Zobaczcie, tu są takie kolejny. Pełno deszczu jest wszędzie, e, wody w tych kolejnach. A kierowcy, ja jak jadę i widzę, że ludzie idą albo są na przystanku, no to staram się tymi kolejnami nie jechać. Albo też i zwolnić. Ale na Islandii to mam wrażenie, że oni wręcz przyspieszają, aby wjechać w kolejnę, żeby cię ochlapać. I jest to przykre, że ludzie po prostu nie zwracają na to uwagi, jak jadą, że ochlapią po prostu osobę, która idzie chodnikiem. Trzeba na to właśnie zwracać uwagę, więc wy też patrzcie, bo będziecie tak jak ja zapierniczać, nieprzygotowani kompletnie, bo jak wychodziłam z domu, no to nie zapowiadało się, że w ogóle będzie padać. No ale cóż, na Islandii jest to wpisane w życiorys i po prostu trzeba być, nawet jak jesteś nieprzygotowanym, to trzeba być przygotowanym. O, widzicie, mam las pod blokiem, sobie idę na takie moje skróty. Są też takie fajne róże, piękne róże. Tylko że niestety na wiosnę tak przycięli kwiaty, że te róże to w tej chwili nie ma dużo ich. Szkoda, bo z takiej róży moja babcia robiła dżem. A to jest po prostu coś niesamowitego. To jest coś pysznego. Pewnie mnie opieprzą, ale powinno się tu zejść i zerwać te wszystkie róże. Zrobić takiego dżemu. No tak, nie byłabym sobą. Mam moje róże. Stwierdziłam, że skoro siatkę mam sobą, to znaczy, że to jest znak, że mam te róże sobie troszeczkę zebrać. Także zrobię sobie dżemik na zimę z róży.